Uwaga! Film zawiera dosyć sporą ilość spoilerów. Witajcie! Z okazji, że ostatnio moja kreatywność w tworzeniu filmów sięgnęła zera, z tej oto okazji dzisiaj przyglądniemy się bliżej filmowi o tytule Niewesołe Miasteczko, czyli oczywiście Willy's Wonderland i o powiązaniach pomiędzy tym filmem a serią gier F NAF. Miłego oglądania. Na samym początku pragnę wspomnieć, że film został wyprodukowany i wypuszczony w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Oczywiście sam film swoim rodzajem przypomina do złudzenia motyw FNAFa. Wiecie, krwiożercze animatroniki, krew, morderstwa i wiele innych atrakcji. Sam film doczekał się nawet swojego własnego fangame'a, ale w tym odcinku nie będziemy się skupiać na tej grze jak na samym filmie. Na początku krótkie streszczenie filmu. Większość akcji filmu rozgrywa się w tytułowym miasteczku Wendy'ego. Główny aktor Nicolas Cage, aby zapłacić za naprawę swojego auta, jest zmuszony odpracować to w nietypowy sposób. Układ był prosty. On ma całą noc na posprzątanie miasteczka, a w zamian jego rachunki z mechanikiem zostaną uregulowane bez żadnego problemu. Oczywiście bez żadnego większego zastanowienia główny bohater, pozbawiony jakiegokolwiek innego wyboru, zgadza się na te warunki. Już długo nie trzeba było czekać, aż maskotki zaczną go atakować. I tutaj mimo zaskoczenia główny bohater nie miał nawet chociaż przez chwilę zamiaru oddać swojego życia bez walki. W filmie jest wiele scen, w których główny bohater walczy z animatronikami i prawdopodobnie każdy, który umierał od animatroników w Ultimate Custom Nightie, na pewno z przyjemnością patrzyłby na takie sceny. O dziwo, mimo bałaganu, który się pojawił podczas walk z animatronikami, główny bohater nadal się nie poddaje i próbuje spełnić warunki umowy. W międzyczasie grupa dzieciaków, która wie, co się odbywa w lokalizacji, za wszelką cenę, kiedy planują jednocześnie uwolnić naszego głównego bohatera z samego budynku i potem planować spalenie całej lokalizacji, niestety plan nie wypalił, bo wszyscy zostali uwięzieni w środku lokalizacji, kiedy próbowali uwolnić głównego bohatera, który znajdował się w środku. Podczas pierwszego spotkania dzieci z głównym bohaterem dowiadujemy się, dlaczego animatroniki atakują ludzi, jaki jest ich cel i właśnie do tego sobie teraz przejdziemy. Najważniejsze pytanie to, kto opętał animatroniki w tym oto miasteczku. Jak wielu osobom mogłoby się wydawać na samym początku, to fakt, że animatroniki mogłyby być zaprogramowane do wyłapywania i zabijania ludzi, tak jak miały podobne funkcje animatroniki z F NAF Sister Location, ale jednak w tym przypadku jest całkowicie inaczej. Kiedyś miasteczko prosperowało dosyć dobrze, lecz niestety było prowadzone przez seryjnego mordercę Jerry'ego Willisa. Jest to odpowiednik Williama Aftona, który jest głównym sprawcą morderstw w uniwersum FNAFa. Lecz jednak sam Jeremy od samego początku szkolił innych pracowników miasteczka tak, aby stali się takimi mordercami jak on. Oczywiście William Afton miał też również osobę, która poszła za jego przykładem, mówię to oczywiście o Vanny, ale na chwilę obecną nie wiemy, czy ktoś jeszcze tak samo jak Vanny stała się takim samym mordercą jak William Afton. Ale w filmie morderców jest co najmniej kilka. Motyw zabijania również był podobny. We FNAFie dzieci były wabione do innego pomieszczenia przez Aftona w stroju Spring Bonniego, a w Willy's Wonderland byli wabieni do tak zwanego pokoju superzabawy i tam atakowane przez pracowników w strojach animatroników. Lecz kiedy ilość morderstw i zaginięć w parku Williego była już dosyć wysoka, sprawą zainteresowała się policja. Ale banda Williego nie miała zamiaru tak się łatwo poddawać. W pokoju, gdzie doszło do większości morderstw przez pracowników miasteczka, został odprawiony rytuał, w którym odebrali sobie życie. Oczywiście można byłoby to uznać za grubowe samobójstwo, jednakże sam rytuał okazał się być zbyt skuteczny i dusze pracowników morderców nawiedzają animatroniki, a po wszystkich incydentach lokalizacja zostaje zamknięta. Kilka lat później lokalizacja zostaje ponownie otworzona, jednakże dochodzi do incydentów, kiedy animatroniki atakowały i nawet zabijały klientów, co można byłoby porównać do wydarzeń we FNAFie z ugryzieniem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku przez Toychikę. Akurat w przypadku Wesołego Miasteczka Williego takich incydentów było prawdopodobnie o wiele więcej. Nie wspominając o wypowiadanych kwestiach przez animatroników, które nie miały zapisane w swoim systemie. Oczywiście w policznych incydentach lokalizacja znowu zostaje zamknięta. Lecz mimo to nie powstrzymało to animatroników przed kolejnymi morderstwami. Jak w pizzerii Freddy'ego Fazbeara animatroniki nie opuszczały lokalizacji, to tutaj w miasteczku Williego jak najbardziej. Lecz w pewnym momencie ataki ustały. Ale dlaczego? Oczywiście jest to spowodowane tym, że kilku mieszkańców miasta, w którym znajdowało się słynne miasteczko, zawarło tak zwany pakt z animatronikami. Ale jaki to był pakt i na czym polegał, tego dowiedzie się jedynie wtedy, kiedy sami już obejrzycie ten film, który wam bardzo polecam. I już nie mogę się doczekać waszej opinii na temat tego filmu w komentarzach, a ja wam bardzo dziękuję za uwagę i widzimy się już w następnych materiałach. Na razie!